Okej? Teraz nie
Chwała Bogu, witajcie. Kupiłem sobie nowy, nowy ul. Mm, leżak. Kręcę ten film z tego względu, że po prostu jest warty polecenia. Ten ul z tego względu, że jest bardzo fajnie wykonany. Jest to ul dwudziestosześcioramkowy. Blacha offsetowa jest na pokryciu dachu. Ale co mnie najbardziej uderzyło w tym ulu, to to, że wszystko, jak i dookoła ula, jak i w środku ula, wszystko jest wykonane z dechy. Normalnie z deski, bez żadnych płyt, nawet daszek jest z deski, podłoga jest z deski. Wszystko jest z dechy zrobione. To jest ul dwurodzinny, czyli dwadzieścia sześć ramek, czyli trzynaście, trzynaście lub dziesięć, szesnaście, zależy jak to tam już chce, uważa, jaka duża rodzina, czy to będzie gospodarka, gospodarowanie w tych ulach na, na rotacyjnej na przykład hodowli, tak, pszczół, czy, czy, czy na przykład tak jak ja planuję, że na przykład dwie rodziny przy mniejszych pożytkach, dwie rodziny na jednej półnastawce, w ten sposób krata odgrodowa na dole, tak. Można też przy większych pożytkach, przepraszam, ale muszę tu używać czasami dwóch rąk też, tak, wiadomo. E, <clears throat> Tu jest przegroda. Jeśli ktoś będzie chciał namiar na producenta, to będzie na końcu filmu i w opisie też na pewno. Mm. Także wszystko jest zrobione z deski. Co jeszcze jest warte zauważenia, że wszystkie elementy, nie ma żadnych gwoździ, żadnych zszywek. Wszystko jest na wkrętach, tak? Także to na pewno nie będzie się rozłazić. Z boku jest, tak jak to zresztą w leżakach, taka rewizja do yy, no, czy wymiecenia pszczół, czy, czy sprawdzenia sobie osypu warrozy. Ja wychodzę z denic higienicznych, mam ich piętnaście, ale no wiadomo, one zostaną, póki się nie rozlecą. Jednak uważam, że denice higieniczne to jest yy, brud, syf i, i, i tyle. I różne patogeny tam też mogą się gromadzić w tych denicach, na tych siatkach.
Można tutaj użyć na przykład, ja takie metalowe używam wkładki sobie, że tutaj się ją wkłada, tak, przed leczeniem pszczół. Taką, z takim tutaj zawinięte, ja teraz jej nie mam, może ją pokażę przy jakiejś okazji. Po prostu wyciągam, wchowam tak i, i, i gotowe. Nawet na zimę można ją włożyć, że jak pszczoła się osypie, żeby nawet nie wymiatać, tylko ją po prostu wyciągnąć tą wkładkę. Także tak to wygląda. Ech, co jeszcze? Jest naprawdę bardzo starannie wykonany, nie ma żadnych zadziorów, wszystko jest heblowane. Wszystkie deski są heblowane, tak? Wszystko jest ładne, gładziutkie. Ja tutaj wstawiłem go do środka, gdzie mam piec, z tego względu, że będę go teraz opalał. Tak mi też sprzedawca doradził, żeby tego nie robić teraz na dworze, gdyż jest zimno i deski by mogły się wykrzywić czy coś tam, ja się za bardzo na tym nie znam. Więc w środku, gdzie jest ciepło, ja go będę opalał i później malował jeszcze. Tutaj tak o, ma dwa wlotki, tak. Tu wiadomo, trzeba sobie dać yy, na wylotek ten, przykręcić, no tą zasuwę taką, tak, na zimę, nie? Ale to jest mały pryszcz. Tu mamy taki duży wylot jeszcze, który też na pewno ułatwi nam wentylację w porze zimowej. To też nie trzeba tego ściągać w zasadzie, wlotka. Co jest też fajnym rozwiązaniem przy, przy właśnie jakichś wyższych temperaturach. I przy powrocie też z pokarmem, czy, czy dla pszczół, tak. Wylotki można na zimę ściągnąć, żeby nam sikorki nie, <laughs> nie, te, nie, nie siadały, tak? Ptactwo i tak dalej. Stojaczek też jest do tego w komplecie. Naprawdę ja jestem ogólnie pod wrażeniem, tak? Bo ja jeszcze tak starannie wykonanego ula nie miałem u siebie. Kto jak to, tu są nawet rączki, jakby trzeba było go przenieść, dwie osoby, to też można go przenieść, nie? Także jeszcze raz pokażę, bo chyba nie nakręciłem. O. Co jeszcze? Jest daszek jest spadzisty, tak? Jak widać. Co też jest dobre przy wentylacji tego ula. Wentylacja jest w rogach przy zimowli. Także naprawdę miałem już kilka uli u siebie, mam też właśnie takie leżaki stare, ale to jest naprawdę, ja jestem zachwycony po prostu tym, że <laughs> wszędzie jest drewno i, i nie ma żadnych płyt, nie ma żadnych tych sklejek czy czegokolwiek, po prostu jest wszystko z litego drewna zrobione i taki ul naprawdę wytrzyma lata, lata i myślę, że jak się o niego zadba, to mnie już nie będzie, a on jeszcze będzie, nie? <laughs> Także można Mogę to śmiało polecić z ręką na sercu. Jest to mała firma dbająca, widzę, o, o, o swój towar i dlatego kręcę ten film po prostu, bo uważam, że takie wykonanie trzeba chwalić i, i trzeba się tym podzielić. No i tyle. Ja to nie robię w sensie takim, że jest to jakiś sponsorowany, czy coś, bo normalnie za ten ul zapłaciłem. Koszt takiego ula jak ja mam, akurat, bo tam chyba są jeszcze warszawskie robią i tak dalej, e, kosztuje sześćset osiemdziesiąt złotych. Tutaj jest namiar na wykonawcę, jakby ktoś chciał. Jest to ode mnie ogólnie tutaj z Murowa e, jakieś trzydzieści kilometrów. W zasadzie szkoda, że wcześniej żeśmy się nie poznali tutaj z kolegą, bo, bo mówię, no miałbym tych uli już więcej na pewno. Mm, przynajmniej połowę pasieki przeniosę na te ule, przynajmniej te, które mm, pozyskują miód, miód, a nie jest z nich prowadzona hodowla matek, to przejdą na takie ule, bo tak jak mówię, no pierwszy pożytek mam duży, tak, bo to lasy wszystko kwitnie, ale już na przykład czasami z lipą jest, albo jej nie ma, albo jest jej mało, tak, różnie to ten, to wtedy sobie robię coś, taki bajer, cyk. Dwie rodziny pracują na jedną miodnię, jest wszystko ładnie zasklepione wtedy, nie jest to poklapane, ramki są pełne, szybko zalane i można odebrać, nie? Także no, no to w zasadzie chyba tyle, tak, co mogę powiedzieć o tym ulu. No ja jestem naprawdę pod wrażeniem, nie, tego ula i, i, i serdecznie go polecam. Jeżeli ktoś oczywiście pracuje w pasiece stacjonarnej, tak, i, i bo wiadomo, że taki ul no, też można przewozić, jednak jest to już kupę roboty z tym, bo to jest ciężkie. Yy, a jeżeli ktoś ma właśnie pasiekę stacjonarną, tak jak ja tam nie planuję tam wywozu, to jak najbardziej taki ul też wy, wybacza dużo błędów na pewno, bo zawsze gdy coś się skrzani w jednej rodzinie, można to szybciutko do zimy połączyć i, i nie ma z tym żadnych problemów. Także rewizja jest, aha, z jednej i z drugiej strony, wiadomo, bo to są dwurodzinne jakby ule. No, można też prowadzić na zasadzie takiej, jak ktoś nie chce półnastawek, to może sobie robić właśnie tak tą rotacyjną hodowlę też, że gniazdo większe, tak, z jednej strony miodnia, tutaj odkład jakiś, żeby mm, się rozwijał, tak, później to się łączy do zimy, leczy i tak dalej, nie? Znaczy odkład cały czas się leczy, to wiadomo, chyba tego nie muszę mówić. Tak czy inaczej, no Od razu jak wszedłem tam do, do, do niego, zobaczyłem ten ul, to się aż gęba mi ucieszyła, bo już samo wykonanie od razu samo o sobie mówiło. Ja na takim ulu jeszcze nie gospodarowałem, będę zaczynał to, jednak z moją gospodarką zda to mi egzamin, jestem przekonany nawet. I no i tak jak mówię, no, mam takie dwa stare, w których hoduję matki. Tam nie mam jednak półnastawek, tam miodu nie pozyskuję w tamtych ulach, więc to będzie, tak powiem, pierwszy taki, w którym leżaku, w którym będę pracował. No zobaczymy w tym sezonie, jak to zda egzamin, jak zda, to jak mówię, przejdę, na pewno kupię jeszcze z takich dziesięć na bank, nie? Także tak to wygląda.